Witam w Robloxie! Dzisiaj budujemy parkury, oczywiście w Robloxie.
No, <laughs> oczywiście. Dzisiaj Alan zbudował jakiś parkour i ten parkour przejdziemy.
<laughs> Tak.
Ale dzisiaj będziemy budować częściowo. Najpierw przeszłem ten. Ja znałem Alana, bo Alan zbudował przez żółto, to później przeszłem przez czerwone i przez niebieskie. Bo Alan to budował, ja nie budowałem, bo dopiero przyszłem do niego. I to jest trudne, proszę.
No wiem, że to jest trudne.
Przejdziesz sobie to, bo ty to budowałeś. I Alan, i ta gra już jest publiczna, możecie sobie zagrać, jak się ta gra nazywa. A w sumie Alan wam da link.
Obiny. Ups. Hopś. Hopś. <laughs> To ciężkie jest. Dobra.
No i ty takie zbudowałeś.
<laughs> Wiem.
No da się przejść, no ale chłopie. <laughs> No i ty mówisz, że się da to przejść, ty mówisz, że się da to przejść. Proszę cię, chłopie, proszę.
Gdzie my jesteśmy? Czemu tu jest? <laughs> Dobra.
Tyś zepsuł to wszystko. Zepsułeś to. Zepsułeś to. No dawaj. Dobra, teraz ja spróbuję. Tak jak O! To takie gówno.
No. Takie coś dziwacznego.
Mały ten parkour.
No.
Co? Co to jest?
No. No nubki.
Aha. Jezus Maria, to jest chyba jakiś... To jest noob! O! Ale mu walło w czachę.
A to jest najcięższy poziom.
No.
<laughs>
Przejdź se teraz, przejdź, proszę. Co? Fuck!
Nie to.
<laughs> Patrz jak to nie jest opracowane, widzisz?
O, zrobiło się.
Ja, jakie to jest gówno. Jezus, ktoś zginął, no to jednak śmierć i życie. I koniec?
Nie, jeszcze do góry schody. To ostatnia pułapka.
No a co tutaj? Wiem pewnie. Wiedziałem, ty mały szczurze. Wiedziałem, że dostanie. O nie, tylko mnie szczel, ty. Małe knypku, który masz brzydko. O. To sobie znajdziemy.
Koniec.
Piu, headshot. Piu, headshot.
Ryja, piu, headshot. Dobra, to my budujemy skocznię. No i zrobiliśmy.
Tak.
Ale my zrobiliśmy skocznię. Alan tam powiedział, że jakieś tam ten, że skoczniami. I tutaj mamy autka ze skoczniami. Wystosowaliśmy na razie to i to. Ten działa, a ten niezbyt. Ale może będzie działał teraz.
<laughs> Został kopnięty.
Nie wiedziałem, że jestem taki uniesiony. Mamy tutaj takie autko, takie.
A ten się przejście.
I tutaj mamy takie, tutaj mamy skocznię. No i tyle. To jest nasza gra, więc jeśli ci się podoba, wejdź sobie na Car Ski Jumping. Car Ski Jump, Jump, Ski Jump. I Car Ski Jump. Znaczy auto po angielsku i ski jump. I tam ci wyjdzie to nasze. Ale ja chcę zobaczyć, czy będzie ten obrazek nasz. Nasz obraz.
No to zobacz.
No, weźmy. I...
Czy będzie on?
Bo popchnąłem to autko i nie chciałem specjalnie.
Tu.
I tak, we are the champion.
Jest.
Dobra, ale ten auto cały czas częściej się, słuchajcie.
Ten się jak zwykle. No właśnie.
A ciekawe, czy tego przepchniemy.
<laughs> No. Nie, on jest za ciężki.
O!
Albo się trochę porusza.
Głową.
Nie.
Troszeczkę nie, tak. Ale mamy takiego giganta, to co? Testujemy sobie najpierw od tych...
Zielone Lambo. Czy od Fiata?
Od Fiat.
Bo tamte chyba nie.
Jak się to wsiada?
Nie wiem, od góry może albo drzwiami.
O, jest.
Ale nie, za kierowcę trzeba.
Jedziemy. Ej! Ej!
Nie, on spada.
I nie, nie, nie,
No nie, z tego Fiata nie będzie.
nie! Nie!
Nie.
<laughs> Ale patrz, jakie salto robi. No kurde, no i Fiacik się nie dał rady. To i będzie jeszcze raz lecieć testować.
Szybka akcja musi być z nim.
Będzie jeszcze raz. No bo on nie wiem, jak on się tak rusza. Nigdy. No ten stary raczej się nie poruszy. Ten obok niego.
No.
Tamtego mamy takiego kara, tutaj mamy takie Lamborghini, słuchajcie. A tam mamy takie stare takie auta i Fiacik. Tam stare auta, nowoczesne Lamborghini, no i mutant. Mutant w tym, nie? Dobra, tam się tylko Szybka akcja, bo on już tam się zboczucha. Mu się tam łapie za zboczucha.
On się już trzęsie.
On się już wcześniej ze strachu. A tamten stoi, idź ty, bo mi tu czubek jesz. Nie. Lepiej, o Jezus.
Jezu, jak się nim źle jeździ.
O nie. Nie. Chyba jak wszystkimi. O Jezus.
<laughs> O nie.
Dobra.
On wypadł.
My zginiemy. I teraz Alan sobie pojeździ.
No.
Czym sobie pojeździsz?
Nie wiem.
Weź tego starego dziada weź.
<laughs> On nie działa.
Nie, stary dziad na koniec. Stary dziad na koniec.
No nawet nie działa.
No to działa, zobaczysz. Działa. No, dziad nie działa. To jest taka ozdoba. Bo wszystkie auta te gówno oprócz niego. Dobra, to weź, nie wiem tego zielonego spróbuj, zobaczymy, czy on się odpali w ogóle.
Idź.
Czekaj. Bo tego testować zawsze jest. Nie da się.
A może go zepchnąć?
Nie! Tak, jedzie!
<laughs> Tak.
Dobra, bierz go.
Ewkę.
Nie! Zapomniałem. I się wybił.
100 ile?
Coś ile tam. To coś takiego.
100 ile?
A tu mamy punkt konstrukcyjny 350, więc dupy nie zawiercił. Daj, teraz ja sobie... Kto tutaj będzie testował? Będziemy papier, kamień, nożyce. Ja sobie testuję ten kolorowy, a ty ten? Chcesz?
No, okej, no.
Dobra, to dawaj ten. Twoja kolej.
Jedziemy z prędkością. I... No tak.
Uuu. Tak sobie, 200 metrów, coś takiego.
Dobra, ja wpadam w dziupli. No bo jednak się zresetuje.
Reset charakter daj. Resecik.
A on tu ciągle jeździ. No, kolorowo.
A zobacz ty w Robloxie, czy jest karski jumping. Karski jump. Dobra, ja teraz sobie wezmę tego. I co? Alan, tak powinno być?
Nie, może trochę bliżej tam.
Ale się zaklinowałem.
Tam bardziej... <laughs>
To może reset charakter. Dzięki, dzięki.
Opś.
Masz oliwka. Kacperkowi daj, Kacperkowi. Kacper, Kacper, Kacper.
Nie, nie wiem. Ale nie.
Przepraszamy za siostrę Alana. Dobra, jedziemy. My za chwilę się jeszcze widzimy. Czemu on chodzi sam?
<laughs> Nie wiem.
Co się dzieje? Ja nie ruszam padem. Dobra, teraz. Nie wiem, co mu się stało. Jest, dobra, idziemy.
O. Może kontrolkę. O, na pasażera. Teraz wsiadły.
Teraz?
Kontrolka. <laughs> Gdzie jest odpalenie silnika? O, odpalił się.
O, dobra. Jedziemy. Trzeba odpalać.
Może tym się chyba jeździ.
Tak, o Jezus.
O Jezu.
Nie, o! O, shit!
Ile? <laughs>
W okolicach 200 metrów też.
No. <laughs> Coś.
To też dam reset charakter.
No, daj się.
Masz?
Nie, nie znalazłem.
Jak to?
No bo ciężko znaleźć, bo dużo tam jest.
To spróbuj zobaczyć, odpalić tego, ja coś zrobię jeszcze. Odpalić tego starucha.
<laughs> O nie, siadłem na klocek.
Tu się patrzę do mojego telefonu. O Jezus Maria, patrz, za co masz?
A w sumie wiem, jak można dołączyć do gry chyba.
Jak?
Tylko musimy się mieć znajomych.
Już mam cię znajomy w klocie. Mam cię znajomy w klocie, chłopie. <laughs> Dobra. No to mówi, ja cię już zapraszam do znajomych.
No pod to.
Mi się za chwilę widzi. Ty to chłopie zrobiłeś jedno kliknięcie, a ja bym musiał, kurde, a wejść mnie.
No.
To nie wiem gdzie. O, ja jestem chłopciak Bibo, to jestem ja. Ja spróbuję pójść na ten.
Siedz. Tak. O nie, usiadłeś na tym klocku.
Dobra, idź na to. Idź na to. Na jakim klocku?
<laughs> Tutaj są takie klocki.
No coś cię tutaj dał, to mi bardziej mogę.
To nie ja dałem, to te generatory. <laughs>
No to mogę się usunąć. W trakcie meczu.
Tym się w ogóle da jeździć?
No zobacz, co się da.
<laughs>
Uuu, czekaj, idę do ciebie. Wsiadam.
A nie, on jedzie.
Nie.
<laughs>
Nie, czekaj.
<laughs> Utrzymuję stabilność.
O, ja jestem tutaj. Widzisz? A ty prowadzisz, ja se siedzę.
Okej.
Ty prowadzisz, ja se siedzę.
Dobra.
Czy to jest bezpieczne?
<laughs> Nie wiem.
No ja se siedzę tutaj, widzisz? Ja se siedzę na tym. Dobra, to są lagi, ja siedzę na takim... Obok tego. Jedź!
Ja widzę latającego w powietrzu.
Ale jedę z sobą.
No to jedziemy?
Ło! Tak, 3, 2, 1. Na koniec odcinka.
<laughs> Nie tak. Dobra, jedzie.
Jedziemy! Ło! Jestem!
Ty jakby skoczył.
Woo!
Uuu.
No w ogóle tak do 150 metrów, ja pierdzielę, co mi zrobili. Jezus, ale fiką zrobiliśmy przez to.
O nie.
I tak, dzisiaj kończymy odcinek, więc jeśli się spodobał, daj łapkę w górę.
Uuu.
Może zrobimy kolejne skocznie, ale to dzisiaj było w Robloxie.
No.
<laughs> Więc trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!